Siemano, ja jestem Spartan, a w tym odcinku pokażę wam, jak zbudować dynamit na mapie Tag der Toten. Więc tak. A, i jeszcze jedno. Mój głos jest troszeczkę zmieniony, ponieważ choróbsko mnie dopadło. Ale jak to się mówi, odcinek musi być. Także troszeczkę mi choroba przeszkadza, ale dam radę wam zmontować odcinek. Ale jeszcze przed tym wszystkim odpalmy sobie jak zawsze intro.
I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they're talking, talking shit. Now I don't give a fuck. Don't waste my time for this.
Dobra, w takim razie, żeby zdobyć ten dynamit, musicie zabić trzech zombiaków, którzy się palą, ale musicie zabić je śnieżkami, tych zombiaków, którzy się palą. W takim razie ja wam pokażę, będzie wam łatwiej skumać to. Tylko poszukajmy sobie tego zombiaka. Ja go sobie gdzieś tutaj zostawiłem w pobliżu, żeby go nie zabić. O, właśnie jest. No i go rzucacie śnieżkami. Podchodzicie. No i on wam zostawia w tym momencie część do dynamitu. Ok, widzę kolejnego zombiaka, który się płonie. Więc co, śnieżkami go ładujemy. Dobra. Ubity. Podnosicie tą część. No i tutaj, w tym miejscu, budujecie sobie ten dynamit. Dobra, podnosicie. Jeszcze pasowało wam pokazać, gdzie możecie go podłożyć. Pierwsza miejscówka, gdzie możecie podłożyć ten sobie dynamit, jest tutaj.
Rany, mam nadzieję, że dobrze nastawiłam zapalnik.
I wam otwiera tutaj taki skrócik, można powiedzieć. I jeszcze jest jedna miejscówka, gdzie możecie podłożyć ten dynamit. Więc tak, tutaj jeszcze możecie podłożyć ten dynamit i sobie zrobić skrócik, żeby sobie chodzić po tym pomoście cały. Tak? Tutaj. I to już w sumie jest ostatnie miejsce, gdzie możecie ten dynamit sobie podłożyć. Jeszcze jest jedna miejscówka, gdzie możecie zbudować ten sobie dynamit i wam też to pokażę. A dokładnie w tym miejscu możecie sobie zbudować dynamit, jak chcecie. Więc to tyle. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Także trzymajcie się. Hej, hej. No i cześć.
Do you believe it's morning? I'm alive, but that's the last thing on my mind. Do you believe it's morning? I'm alive, but that's the last thing on my mind.